Kochane dzieci, witam Was bardzo serdecznie w naszej bibliotece. Ponieważ nie możemy się spotkać z Wami, naszymi małymi czytelnikami przy książkowych regałach w kąciku z ulubionymi przez Was bajeczkami, opowiadaniami, dlatego wspólnie z paniami pracującymi w bibliotece w Tyczynie postanowiłyśmy, że w każdą środę wakacji specjalnie dla Was będziemy czytać bajeczki, które wspólnie z rodzicami będziecie mogli odtworzyć w dowolnym momencie. Mam nadzieję, że pomysł ten Wam się spodoba. Bajeczki, które usłyszycie, napisała pani Marta Jakubiec, która mieszka niedaleko Przeworska w Orzańsku. Pani Marta bajki pisze od kilku lat, a pomysły na nie czerpie z obserwacji ludzi i przyrody. A teraz przeczytam Wam bajeczkę o myszce Irminie. Posłuchajcie. Jesień dla myszek jest pracowitą porą. Trzeba zgromadzić zapasy na długą zimę, to też każde ręce do pracy się przydają. Myszka Frania nie ma za bardzo na kogo liczyć, bo jej trzy córeczki, Zenia, Irma i Dalia, chodzą do przedszkola. Dlatego sama dźwiga do spiżarni kłosy pszenicy, żyta, jęczmienia oraz orzechy włoskie i laskowe, nasiona słonecznika i traw. Kiedy wraca wieczorem po ciężkiej pracy, dziewczynki śpią już w najlepsze. Pani Frania jest dumna z Zeni i Dali, które są grzeczne i ładnie się bawią. Za to z Irmą ma kłopot. Wychowawczyni w przedszkolu skarży się, że myszka jest nieposłuszna, niszczy dzieciom zabawki, biega na bosaka po podwórku, a kiedy kończy zajęcia, nie wraca prosto do domu, tylko pędzi na plac zabaw i przesiaduje tam do wieczora. Pani Frania nieraz zwracała córce uwagę, ale dziewczynka jest uparta i zdaje się niczym nie przejmować. Wczoraj, kiedy pani Frania wróciła wcześnie z pola, zastała Irmę na czubku drzewa. Mamo, mamo, skarżyła Zenia, Irma zniszczyła mi sukienkę i uciekła na drzewo. Irmo, zejdź w tej chwili, bo za chwilę spadnie deszcz. Nieprawda, chcesz mnie skrzyczeć, odpowiedziała córeczka. Nie skrzyczę cię, ale musisz przeprosić Zenię. Irma nie uwierzyła w zapewnienia mamy i po chwili cała była mokra jak kura. Niekiedy dobroduszne sąsiadki kręciły głowami i ubolewały nad zachowaniem dziewczynki, nie wróżąc jej kolorowej przyszłości. Pewnego dnia Irma zaprzyjaźniła się z koleżanką Alusią, śliczną, ale smutną myszką. Alusia mieszkała daleko w polach. Kiedyś Irma przyszła do niej, aby się pobawić, ale Alusia nie miała ochoty. No coś ty, bawić się nie lubisz? Lubię, odpowiedziała myszka, ale jestem głodna. Irma nie rozumiała, co znaczy być głodnym, bo jej mama zabiegała o pełne spiżarnie. Alusia, odkąd kot zjadł jej rodziców, mieszkała z młodszą siostrą. Irma, nie zastanawiając się długo, powiedziała: chodź do mojej mamy, na pewno się z wami podzieli. Pani Frania użyczyła kilka ziaren, ale powiedziała, że nadchodzi zima i musi zadbać o swoje dzieci.
Irmie było żal Alusi i jej siostry, dlatego postanowiła, że będzie im pomagać. Codziennie po lekcjach nie biegła już na plac zabaw, ale wraz z Alusią szły na kukurydziane pola i gromadziły żywność. W międzyczasie bawiły się w łapanego, a pod wieczór Alusia z wdzięczności odprowadzała Irmę pod sam dom. Pani Frania nie wiedziała, dlaczego Irma zasypia na stojąco. Zenia z Dalią też niczego nie podejrzewały. Dziewczynka bardzo się zmieniła. W szkole stała się uczynna, stawała w obronie słabszych i mimo, że nie uczyła się najlepiej, dzieci szybko polubiły Irmę. Dzisiaj Irma i Alusia są dorosłymi myszkami i chociaż nigdy w rozmowie nie wracają do tamtej jesieni, Alusia wie, że Irma swoją pomocą ocaliła ją i jej siostrę.